Eksmisja lokatora dłużnika w ciągu dwóch miesięcy, czy to jest w ogóle możliwe? Zostań ze mną do końca, wszystko Ci wyjaśnię. Do Senatu właśnie wpłynęła petycja, która może diametralnie przyspieszyć eksmisję lokatorów dłużników. Jeżeli propozycje zostaną przyjęte, właściciel y, mieszkania, który nie otrzymuje od lokatora czynszu za co najmniej dwa miesiące rozliczeniowe, będzie mógł złożyć pozew o eksmisję w trybie przyspieszonym. Takie postępowanie ma trwać maksymalnie sześćdziesiąt dni, czyli nie lata, tylko dwa miesiące. Po złożeniu pozwu sąd ma trzydzieści dni, żeby wyznaczyć rozprawę, a cała procedura ma się skończyć sześćdziesiąt dni. To bardzo duże ułatwienie dla właścicieli mieszkań, którzy już biją na alarm, już dawno biją na alarm co do tego, że ich własność nie jest tak chroniona, jak dobro lokatorów, którzy są chronieni ustawą o ochronie praw lokatora. A co Ty o tym myślisz? Czy uważasz, że takie zmiany powinny zostać wprowadzone? Czy takie zmiany chroniące właścicieli są słuszne? Daj znać w komentarzu. Oczywiście, jeżeli masz pytania, również zadaj je w komentarzu.